Witajcie, przyjaciele, hi! A my tymczasem kontynuujemy nasz kurs. Zacznijmy. Znajduję te filmy bardzo interesującymi i pożytecznymi. I find te filmy, these videos, bardzo interesującymi i pożytecznymi, very interesting and useful. I find these videos very interesting and useful. Potrzebujemy odpocząć. Potrzebujemy odpocząć. We need odpocząć. To zwrot to have a rest. Możemy też powiedzieć zrelaksować się. Relax. Nie byłby to błąd, gdybyśmy powiedzieli relax. Tak też możemy powiedzieć, jest to poprawna opcja. We need to have a rest or we need to relax. On często mnie krytykuje. On często. He often krytykuje mnie. Criticizes me. He often criticizes me. Ta osoba tu nie pracuje. Ta osoba. This person nie pracuje tutaj. Doesn't work here. This person doesn't work here. Tamte angielskie słowo wydaje się dziwne. Tamte angielskie słowo. That English word wydaje się dziwne. Seems dziwne, weird. Możemy też powiedzieć strange. That English word seems weird or that English word seems strange. Czy masz lepszy pomysł? Czy masz? Do you have lepszy pomysł? A better idea. Do you have a better idea? Lubię imprezy. Lubię imprezy. I like parties. I like parties. Nie mam syna. Nie mam syna. I don't have a son. Mam córkę. I have a daughter. I don't have a son. I have a daughter.
Ona mieszka za granicą. Ona mieszka za granicą. She lives za granicą, abroad. She lives abroad. Czy czujesz się szczęśliwy? Czy czujesz się? Czyli do you feel szczęśliwy? Happy. Do you feel happy? I find these videos very interesting and useful. We need to have a rest. He often criticizes me. This person doesn't work here. That English word seems weird. Do you have a better idea? I like parties. I don't have a son. I have a daughter. She lives abroad. Do you feel happy? Te książki interesują mnie. Te książki. These books interesują mnie. Interest me. These books interest me. Kobiety często tak mówią. Ogólnie kobiety, nie mówimy o jakichś konkretnych, tylko ogólnie o kobietach. Czyli women często tak mówią. Often say so. Women often say so. Nienawidzę tego. Nienawidzę tego. I hate it. I hate it. Nie potrzebujemy tego. Nie potrzebujemy. We don't need tego. It. We don't need it. On nie popiera tej decyzji. On nie popiera. He doesn't support tej decyzji. This decision. He doesn't support this decision. Często słucham tej piosenki. Często słucham. I often listen to tej piosenki. Listen to this song. I often listen to this song. Nie szukam pracy. Ogólnie, nie szukam pracy. I don't look for pracy. I don't look for a job. I don't look for a job.
Potrzebujemy o wiele więcej praktyki. Potrzebujemy. We need o wiele więcej. Zwrot. Much more praktyki. Practice. We need much more practice. Myślę, że potrzebujesz odpocząć. Myślę. I think. Potrzebujesz odpocząć. You need to have a rest. I think you need to have a rest. Czy ta dziewczyna mieszka tutaj? Czy ta dziewczyna? Does this girl mieszka tutaj? Lives here. Does this girl lives here? These books really interest me. Women often say so. I hate it. We don't need it. He doesn't support this decision. I often listen to this song. I don't look for a job. We need much more practice. I think you need to have a rest. Does this girl lives here? Live. Does this girl live here? Ta torba kosztuje $20. Ta torba. This bag kosztuje 20 dolarów, czyli costs 20 dolarów, $20. This bag costs $20. Nie mam wystarczająco czasu. Nie mam. I don't have wystarczająco czasu. Enough time. I don't have enough time. Jak dużo czasu spędzasz zazwyczaj ze swoją rodziną? Jak dużo czasu, czyli how much time zazwyczaj spędzasz, czyli do you usually spend ze swoją rodziną, with your family. How much time do you usually spend with your family? Jakie książki czytasz? Jakie książki? What books czytasz? Do you read? What books do you read?
Chcę ulepszyć moje rezultaty najszybciej, jak jest to możliwe. Chcę ulepszyć. I want to improve moje rezultaty, my results, najszybciej, jak jest to możliwe, as soon as possible. I want to improve my results as soon as possible. Nie znajduję tej metody efektywną. Nie znajduję, czyli I don't find tej metody, this method, efektywną, czyli effective. I don't find this method effective. Nie rozumiem tego zdania. Nie rozumiem. I don't understand tego zdania. This sentence. Jeżeli mówimy o przykładzie, I don't understand this example. I don't understand this sentence. Moi rodzice słuchają radia cały czas. Moi rodzice. My parents listen to the radio cały czas. All the time. My parents listen to the radio all the time. Oni nie ufają mi. Oni nie ufają. They don't trust mnie, me. They don't trust me. Kto pokazuje lepsze rezultaty? Kto pokazuje? Who shows lepsze rezultaty? Better results. Who shows better results? This bag costs $20. I don't have enough time. How much time do you usually spend with your family? What books do you read? I want to improve my results as soon as possible. I don't find this method effective. I don't understand this sentence, or I don't understand this example. My parents listen to the radio all the time. They don't trust me. Who shows better results? Widzę jego ogromny progres. I see jego ogromny progres. His great progress. I see his great progress.
Tutaj mamy 181, a tu 182 zdanie. Kontynuujemy. Staram się ulepszać moje rezultaty cały czas. Staram się, próbuję. I try ulepszać moje rezultaty. To improve my results. Cały czas. All the time. I try to improve my results all the time. To nie zależy od ciebie. To nie zależy od ciebie. It doesn't depend od ciebie, on you. It doesn't depend on you. Mój szef często krytykuje naszą pracę. Mój szef, my boss, często krytykuje, often criticizes naszą pracę, our work. My boss often criticizes our work. Chciałbym odwiedzić to miejsce jeszcze jeden raz. Chciałbym odwiedzić. I'd like to visit to miejsce. This place. Jeszcze jeden raz. One more time. I'd like to visit this place one more time. To brzmi interesująco. To brzmi. It sounds interesująco. Interesting. It sounds interesting. Często czytam po angielsku, inaczej w języku angielskim. Często czytam. I often read po angielsku in English. I often read in English. Nie dzwonię do nich. Nie dzwonię. I don't. Nie dzwonię do nich. I don't call them. I don't call them. Mam marzenie. Mam marzenie. I have a dream. I have a dream. Wszyscy moi uczniowie mają zaawansowany poziom języka angielskiego. Wszyscy moi uczniowie. All my students mają zaawansowany poziom. Have an advanced level w języku angielskim, angielskiego po prostu, czyli in English. All my students have an advanced level in English.
I see his great progress. I try to improve my results all the time. It doesn't depend on you. My boss often criticizes our work. I'd like to visit this place one more time. It sounds interesting. I often read in English. I don't call them. I have a dream. All my students have an advanced level in English. Naprawdę podoba mi się ten hotel. Naprawdę. I really like ten hotel. This hotel. I really like this hotel. Co znajdujesz ważnym w życiu? Co znajdujesz? What do you find ważnego w życiu, czyli important in life. What do you find important in life? Nie mówię ludziom tych rzeczy. Nie mówię ludziom. I don't tell people tych rzeczy. These things. I don't tell people these things. Czy zazwyczaj wstajesz wcześnie? Czy zazwyczaj? Do you usually wstajesz wcześnie? Get up early. Do you usually get up early? Zazwyczaj robimy naszą pracę na czas. Zazwyczaj. We usually robimy, czyli do naszą pracę, czyli do our work na czas, on time. We usually do our work on time. Czy wierzysz w Boga? Czy wierzysz w Boga? Do you believe w Boga, in God? Do you believe in God? Nie kontrolujemy tego. We don't control it. We don't control it. Te przykłady pomagają mi zrozumieć tamte zasady. Albo odwrotnie, tamte przykłady, czyli those examples pomagają mi. Help me zrozumieć te zasady. Understand these rules.
Those examples help me understand these rules. Nie daję im tych ćwiczeń. Nie daję im. I don't give them tych ćwiczeń, czyli these exercises. I don't give them these exercises. Nawet jeszcze wracając tutaj do tego zdania, możemy je nieco zmodyfikować i powiedzieć wszystkie te przykłady, czyli all those examples help me understand these rules. I don't give them these exercises. Pracuję nad moimi błędami. Pracuję. I work on moimi błędami, my mistakes. I work on my mistakes. I really like this hotel. What do you find important in life? I don't tell people these things. Do you usually get up early? We usually do our work on time. Do you believe in God? We don't control it. All those examples help me understand these rules. I don't give them these exercises. I work on my mistakes. A my, moi drodzy, zobaczymy się w kolejnej lekcji. See you soon.